Witajcie. Tutaj Karo z kanału CaroART. Jako że to mój pierwszy film, proszę Was o wyrozumiałość. Chciałabym Wam pokazać album, jaki zrobiłam ze zwykłych podkładek pod piwo. Takich, które możemy dostać zawsze w jakichś pubach. Podkładki te okleiłam brązowym papierem z galerii papieru, z kapuśniaczka. Natomiast elementy dodane do tej bazy są z tego papieru. Jest to papier Primy, bardzo kolorowy, z dużą ilością ciekawych kartek, z elementami samochodu. Tutaj mamy element drewna. Tutaj takie bardzo ciekawe do wycięcia elementy. Tutaj znowu jakiś samochód, rower. Bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o albumy właśnie jakieś wycieczkowe, podróżnicze. Tutaj mamy jakiś listowy papier ze znaczkiem. Także album wygląda w ten sposób. Składa się z okładki, tyłu oraz trzech baz w środku. Starałam się, żeby nie był za bardzo warstwowy, ale nie mogłam oprzeć się temu, żeby nie było elementów wyciąganych. Tutaj macie tag, na którym można napisać coś odnośnie wycieczki. Ten stempelek, który tutaj widzicie, to jest drewniany gumowy stempelek. Nie pamiętam, jaka to jest firma, ale jest bardzo fajny, można go sobie ładnie ręcznie wyciąć, odbija bardzo fajny motyw. Właśnie sam raz do takich journalingowych projektów. Druga karta to wycinany z tamtych papierów, które Wam pokazywałam, motyw, kieszonka oraz tag na jakieś mniejsze zdjęcie. Kolejna kartka, tym razem w kolorze zielonym, również z wycinanym i wyciąganym tagiem do dodania na jakieś zdjęcie lub opis. Tutaj sobie możemy opisać coś. Tutaj bardziej prześwitujące, ale również z tagiem. Tutaj możemy opisać sobie, co jest na zdjęciu.
Kolejna strona to kieszonka wycięta właśnie z tych papierów, które Wam pokazywałam, z fajnymi torebeczkami. I tak z uchwytem torebki. Dwustronne, więc można dwa małe zdjęcia tutaj sobie spokojnie umieścić. Następna strona to dwa mniejsze koła na zapiski, tudzież na jakieś małe zdjęcia. Kolejna strona to również dwa małe zdjęcia. Tutaj takie tagi na zdjęcia, które będzie można albo opisać, albo właśnie okleić czymś ciekawym. Stempelek w formie teczki, torby takiej podróżniczej z zawieszką. A tutaj na końcu macie jakby kartkę via airmail. Jeżeli Wam się filmik podobał, proszę o lajki i komentarze, czy mam nakręcać więcej, czy też macie dosyć mojego głosu i nie chcecie już nic więcej ode mnie dostać. Dziękuję bardzo, pa pa!